Wraca pięcioprocentowy vat na żywność. W lipcu zostaną odmrożone ceny energii. Inflacja za luty powróciła do celu N B P. Podatek belki przejdzie lekkie zmiany, a polski złoty jest silny niczym Mariusz Pudzianowski i tanio skóry nie sprzeda.
No z nieba nie pójdą.
Na końcu również opowiem, gdzie rodzi się najwięcej dzieci w Polsce i ile procent Polaków nie ma żadnych oszczędności. Polski złoty versus dolar i euro. Aktualnie za jednego dolara amerykańskiego trzeba zapłacić trzy złote dziewięćdziesiąt dwa grosze. Jeśli chodzi o euro, to za jedną sztukę trzeba zapłacić cztery złote i dwadzieścia dziewięć groszy. W porównaniu do października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy polski złoty był najsłabszy, jest to spadek o około dwadzieścia dwa procent w przypadku dolara i piętnaście procent w przypadku euro. Jakie są powody tak silnego umocnienia polskiego złotego? Po pierwsze, ryzyko geopolityczne dla Polski przeszło z fazy zaskoczenia i strachu do chłodnej kalkulacji sił i zamiarów. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Rosja zaatakowała Ukrainę, to polski złoty był wyprzedawany ze strachu przed ewentualnym rozlaniem się konfliktu na teren naszego kraju. Teraz, kiedy emocje opadły, to rynki zaczynają bardziej racjonalnie wyceniać polską walutę. Po drugie, na początku tego roku nastał moment, kiedy w końcu mamy realnie dodatnie stopy procentowe. Dla przypomnienia jest to sytuacja, gdy stopa referencyjna N B P jest wyższa niż stopa inflacji. Aktualnie stopa referencyjna to pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a inflacja za luty to dwa i osiem procent.
Wysokość nagrody, wysokość premii ustala prezes, nie Adam Glapiński.
Mamy więc co świętować, ale czy inflacja długo pozostanie na takim poziomie? Inflacja wraca do celu inflacyjnego. Jak przed chwilą wspomniałem, inflacja konsumencka w lutym wyniosła dwa i osiem procent rok do roku, a to znaczy, że znowu znajdujemy się w przestrzeni celu inflacyjnego N B P. Dla przypomnienia, czym jest cel inflacyjny, zacytuję ze strony Narodowego Banku Polskiego. Od dwa tysiące czwartego roku celem polityki pieniężnej jest utrzymanie inflacji rozumianej jako procentowa roczna zmiana indeksu cen towarów i usług na poziomie dwa i pół procent z przedziałem odchyleń o szerokości plus minus jeden punkt procentowy. Mówiąc prościej, jest to poziom, na którym Narodowy Bank Polski stara się utrzymać inflację. Jak to było przez ostatnie lata z inflacją, to wszyscy wiemy i chyba nie ma co już o tym opowiadać. Jednak ostatecznie trzeba przyznać, że prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński dowiózł inflację tam, gdzie zapowiedział, że dowiezie. Nasz polski jastrząb, wyszydzany, wyśmiewany, teraz wraca zwycięsko na białym koniu.
Stoję jako jastrząb na czele jastrzębi.
Co ciekawe, po ogłoszeniu inflacji za luty na Twitterze tą zasługę zaczął sobie przypisywać obóz rządzący. Wcześniej chcieli stawiać prezesa N B P przed Trybunałem Stanu za nieodpowiednie działanie w kontekście inflacji, a teraz przypisują spadającą inflację sobie. Zastanówmy się jednak, jaka będzie przyszłość polskiej inflacji. Według ekspertów powrót V A T u na żywność, o którym więcej za chwilę, i odmrożenie cen energii, o czym też za chwilę, wskazuje, że druga fala inflacji spowodowana właśnie tymi czynnikami może wystąpić w niedalekiej przyszłości. Nie będzie tak silna jak pierwotna, ale znowu może namieszać w gospodarce. W kontekście inflacji trzeba też pamiętać o czynniku politycznym. Prezes Adam Glapiński został wybrany na swoje obie kadencje niejako z powołania Prawa i Sprawiedliwości, bo prezesa N B P mianuje w Polsce prezydent Polski, w tym przypadku Andrzej Duda. A jako że od wyborów bardzo mocno kotłuje się między największymi polskimi partiami politycznymi, to na plecach tych wydarzeń powstała pewna teoria. Mówi ona, że Adam Glapiński mógłby utrzymywać w przyszłości wysokie stopy procentowe dłużej niż byłoby to potrzebne, Aby bardziej zahamować gospodarkę i w ten sposób wywołać mniejszy bądź większy kryzys. Ile to ma wspólnego z rzeczywistością, to zobaczymy, ale jeśli miałoby to mieć miejsce, to pewnie rządzący będą chcieli w jakiś sposób odwołać prezesa N B P. Na ten moment Polska ma stopy procentowe na poziomach podobnych do innych krajów. Na przykład w U S A jest to pięć i pół procent, w strefie euro cztery i pół procent i kraj z naszego regionu Litwa również cztery i pół procent. Zmiany w podatku Belki. Podatek Belki doczeka się pewnych zmian, które w ostatnich dniach zapowiedział minister finansów. Dla przypomnienia, pełna nazwa tego podatku to podatek od zysków kapitałowych. Jego potoczna nazwa, podatek Belki, wzięła się od tego, że podatek ten został wprowadzony w dwa tysiące drugim roku przez urzędującego wtedy ministra finansów Marka Belkę. Dotyczy zysków z kapitału, czyli na przykład ze sprzedaży akcji czy obligacji. Nalicza się go również, gdy spółka wypłaca dywidendę i gdy obligacje wypłacają odsetki. Na ten moment wysokość podatku Belki to dziewiętnaście procent. A teraz jakie zmiany proponuje nam Ministerstwo Finansów zarządzane od października przez Andrzeja Domańskiego? Powstanie kwota wolna od podatku Belki. Niestety jednak nie będzie to sto tysięcy, które było obiecane w stu konkretach na sto dni Platformy. sto tysięcy będzie jedynie wyjściową kwotą. Według zapowiedzi należy pomnożyć tą właśnie kwotę przez stopę depozytową N B P z trzeciego kwartału ubiegłego roku, czyli na ten moment pięć przecinek dwadzieścia pięć procent. I w ten sposób wychodzi nam pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych kwoty wolnej od podatku Belki. Mnożąc tą kwotę razy aktualną wysokość podatku, czyli dziewiętnaście procent, wychodzi nam zawrotne dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych oszczędności podatkowej na cały rok.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
A, i jeszcze trzeba zaznaczyć, że jeśli chcielibyście z tej ulgi skorzystać w przypadku lokaty bankowej, to ta lokata musi trwać minimum rok. Jeśli będzie trwała krócej, to będziecie musieli zapłacić podatek w regularnej wysokości dziewiętnaście procent. Jeśli chodzi o moją opinię dotyczącą tej zmiany, no to niby człowiek wiedział, a jednak się łudził.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Odmrożenie cen energii. Pod koniec lutego minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska ogłosiła na antenie radia Tok F M, że proces odmrażania cen energii będzie miał miejsce w tym roku, ale ma to być proces stopniowy. Podkreśliła, że podwyżki cen energii będą minimalne i zapewniła, że gospodarstwa domowe nie muszą obawiać się podwyżek rzędu stu do dwustu procent. Zapowiedziała także możliwość wprowadzenia dodatkowej taryfy w drugiej połowie roku, bo obecne zamrożenie wygasa właśnie w połowie roku. Rozwiązanie, które chce przedstawić rząd, dotyczyć ma także małych i średnich przedsiębiorstw oraz rolników. Minister skomentowała również całą sytuację w ten sposób. Jest duża przestrzeń do obniżek cen taryf na energię elektryczną. Naszym celem jest zlikwidowanie problemu, który nawarstwił się przez ostatnie lata pod rządami PiS, gdzie spółki energetyczne kreowały nadmierne zyski, potem ktoś je zabierał i przekładał do kieszeni ludzi na rachunki. My chcemy sprawić, żeby te rachunki były niższe. Wraca vat na żywność. Ministerstwo Finansów ogłosiło, że od kwietnia tego roku wraca pięcioprocentowy vat na żywność. W ramach przypomnienia podatek ten został obniżony do zera procent przez Zjednoczoną Prawicę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w ramach tarczy antyinflacyjnej. Według wyliczeń ekspertów wzrost V A T u na żywność przełoży się dla przeciętnej rodziny na koszt około pięciuset do tysiąca złotych rocznie. Z drugiej strony budżet państwa ma zyskać z tego tytułu dodatkowe jedenaście do dwunastu miliardów złotych. Powrót do starej stawki V A T u na żywność był kwestią nieuniknioną, a obecny moment wydaje się być dosyć dobry na wprowadzenie tych zmian. Ceny żywności na światowych giełdach nie rosną, a w Polsce toczy się wojna cenowa między największymi sieciami sklepów.
co ogranicza ryzyko, że podwyżka V A T u będzie wykorzystywana do zwiększania marż sklepów. Jeśli chodzi o wpływ tej podwyżki na wzrost inflacji, to analitycy prognozują, że będzie to wzrost o około jeden punkt procentowy. Niby nieduże przełożenie, ale trzeba pamiętać, że jeden punkt procentowy w inflacji może mieć znaczący wpływ na kolejne decyzje Adama Glapińskiego i Rady Polityki Pieniężnej.
Polska jest świetnym miejscem do inwestycji.
Gdzie rodzi się najwięcej dzieci? Według raportu Centralnego Biura Opinii Społecznej C B O S sześćdziesiąt osiem procent Polek w ogóle nie planuje mieć dzieci. Według psychologów i lekarzy ma to być kwestia zarówno sytuacji ekonomicznej młodych Polaków, jak i lęk przed zmianami, utratą wolności i komfortu życia. Bardzo istotnymi czynnikami mają być brak poczucia stabilizacji życiowej spowodowany inflacją, pandemią czy wojną na Ukrainie oraz problemy mieszkaniowe dotyczące coraz większej ilości Polaków. To wszystko sprawia, że w Polsce spada dzietność, która w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyniosła około jeden przecinek dwadzieścia sześć, czyli na jedną kobietę rodzi się średnio jeden przecinek dwadzieścia sześć dziecka. A gdzie zatem rodzi się najwięcej dzieci? Według najnowszego spisu powszechnego najwięcej urodzeń zanotowano na Pomorzu. Z danych wynika, że liczba dzieci i młodzieży w wieku przedprodukcyjnym stanowiła dziewiętnaście przecinek osiem procent populacji województwa pomorskiego. Jaki procent Polaków nie ma żadnych oszczędności? Jak donosi Krajowy Rejestr Dłużników, przeszło jedna trzecia Polaków przyznała, że w ciągu ostatniego roku ich oszczędności wzrosły. Co ciekawe, prawie tyle samo osób twierdzi, że w ciągu ostatniego roku ich oszczędności zmalały. Aż czterdzieści trzy procent Polaków deklaruje, że wykorzystało oszczędności na pokrycie bieżących wydatków. Jedna trzecia deklaruje, że musiała sfinansować nagłe potrzeby, a dwadzieścia dziewięć procent deklaruje, że przeznaczyło te pieniądze na remont mieszkania. A ilu jest Polaków, którzy nie mają żadnych oszczędności? Według K R D żadnych oszczędności nie posiada dwadzieścia jeden przecinek osiem procent ankietowanych. dwadzieścia cztery przecinek trzy procent ma je w kwocie do pięciu tysięcy złotych, siedemnaście przecinek cztery procent ma oszczędności między pięć a dwadzieścia tysięcy złotych, natomiast dwadzieścia trzy przecinek dwie dziesiąte procent badanych zgromadziło ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Reszta to osoby, które posiadają oszczędności, ale wolą nie podawać ile. Podsumowanie. Inflacja, tak jak polska dzietność, spada i spada. pięćdziesiąt procent Polaków nie posiada prawie żadnych oszczędności, ale za to polski złoty trzyma się silnie na rynku walut. Zmiana podatku belki niewiele zmieni, a odmrożenie cen energii i vat na żywność sprawią, że mniej zostanie w naszych portfelach. W gąszczu tych wszystkich negatywnych informacji i spowalniającej gospodarki nie jesteśmy jednak sami. Jeśli chcesz posłuchać o problemach firmy, która jest trzy razy większa od całej polskiej gospodarki, to zapraszam Cię do filmu, który właśnie widzisz.